Sponsorem transmisji była PGE, Polska Grupa Energetyczna.
Sponsorem programu był Apart, dystrybutor zegarków Astorin.
To już. Moment, gdy my zaczynasz dzielić na trzy. Bezpieczeństwo to coś więcej niż zamknięte drzwi. Wejdź na fibaro.com lub nice.pl i poznaj system chroniący także przed pożarem, czadem i zalaniem. Spokój i bezpieczeństwo w zasięgu ręki.
W pierwszej kolejce PGE Ekstraligi Włókniarz Częstochowa mierzy się z przedostatnim zespołem poprzedniego sezonu. Czy GKM Grudziądz sprawi niespodziankę? Dziś Zoleszcz GKM Grudziądz Włókniarz Częstochowa. Na żywo. Tylko w Eleven Sports 2.
Zawsze chciałem się wyłamywać poza przeciętność.
Mówi, mamy to!
Ale gdzieś wewnątrz coś takiego wiedziałem, że ja się nie poddam.
Siła inspiracji. Oznaka charakteru. Niezależność w Twoich rękach. Poznaj nowe BMW X5. BMW. Radość z jazdy.
Zaufanie jest niewidzialne i niesłyszalne, lecz czujemy je na każdym zakręcie. Rodzi się pod naciskiem, kształtuje przez wyzwania, ale nadal jest bardzo kruche. Budowane latami, może zostać utracone w sekundę. Jednak cierpliwie pielęgnowane będzie rosło, wzmacniało się i kształtowało w najważniejszą wartość. Bezpieczeństwo. Continental.
Your data, my data. The chromosomes match. Exact as in matter. A matter of fact. These amorous feelings are To state.
Nowa Skoda Enyaq Coupé. Mój elektryczny SUV.
Nawet najszybsza Polka, Ewa Swoboda, nie ucieknie od tematu inflacji.
Ale ty z bankiem Credit Agricole możesz wybiec z planami w przyszłość. Weź kredyt gotówkowy z gwarancją stałej raty, która nie wzrośnie bez względu na inflację. RRSO 12,1%. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Nowe miejsca. Nowe inspiracje. Nowe pomysły. Kia Sportage. Najchętniej wybierany SUV w Polsce w 2022 roku.
Kia. Movement that inspires.
Na ból kręgosłupa weź Mel.
Mel likwiduje stan zapalny i zwalcza ból na dłużej. Nie obciąża żołądka. Mel, masz prawo żyć bez bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Blikomania to szansa na złoto bez wysiłku dla mistrzów zakupów w leżakowaniu klasycznym. W stylu dowolnym płać blikiem w necie i zdobądź złoto. Zarejestruj się na blikomania.pl.
Płatki śniadaniowe Nesquik z pełnym ziarnem, witaminami i żelazem. Mają Nutri-Score A. I do tego pyszny czekoladowy smak, który uwielbiają twoje dzieci. Płatki śniadaniowe Nesquik. Wspaniałe dni zaczynają się o poranku.
Zwalczamy objawy alergii z Aleric Deslo Active. Jedna tabletka działa całą dobę i nie usypia.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zwalczaj objawy alergii z Aleric.
Rozpoczynanie nowego rozdziału może być jednym z najbardziej ekscytujących momentów w życiu. Świat pełen jest pomysłów, którymi warto się podzielić. To, jak bardzo je rozwiniesz, zależy od twojej wyobraźni i siły woli. Bo postęp to kwestia charakteru.
Ostry ból pleców? Wypróbuj Voltaren Express Forte, najszybszą kapsułkę przeciwbólową, która z maksymalną siłą nie tylko eliminuje ostry ból pleców, ale i jego przyczynę, stan zapalny. Voltaren Express Forte to coś więcej niż swoboda ruchu. To wasz pierwszy wspólny koncert. Voltaren Express Forte, kapsułka na ostry ból pleców. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Przyjrzyj się dokładnie, co widzisz. Historię? A może przyszłość?
Amarti mi consola.
Alfa Romeo Tonale Plug-in Hybrid. Nowy ładunek sportowych emocji.
Zgaga, refluks, trudności w trawieniu. W jaki sposób wybierasz produkt, któremu ufasz? Ma działać szybko, bez sztucznych substancji? Neobianacid. Dzięki swojej w 100% naturalnej formule z poszanowaniem dla Twojego żołądka i środowiska. Od Aboka.
Robi się nerwowo? Nie daj się. Codziennie bierz lek Magne B6 Forte.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
W pierwszej kolejce PGE Ekstraligi Włókniarz Częstochowa mierzy się z przedostatnim zespołem poprzedniego sezonu. Czy GKM Grudziądz sprawi niespodziankę? Dziś Zoleszcz GKM Grudziądz Włókniarz Częstochowa. Na żywo. Tylko w Eleven Sports 2.
To już. Moment, gdy my zaczynasz dzielić na trzy. Bezpieczeństwo to coś więcej niż zamknięte drzwi. Wejdź na fibaro.com lub nice.pl i poznaj system chroniący także przed pożarem, czadem i zalaniem. Spokój i bezpieczeństwo w zasięgu ręki.
Sponsorem programu jest Immergas, producent hybrydowych pomp ciepła. Sponsorem programu jest Apart, dystrybutor zegarków Astorin.
Sponsorem transmisji jest PGE, Polska Grupa Energetyczna.